Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj podsumujemy sobie karierę naszego maga, który wczoraj skończył trzy lata, yy, więc yy, naprawdę jest co omawiać. Tak jak już widzicie tutaj, yy, start mojej postaci wypadł na dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, więc wczoraj równo minął, minęły w sumie trzy lata. I, jut-, i wczoraj też skończył się legendarny loch. No jak widzicie, niestety nie udało mi się znaleźć legendarnej broni. No i też nie udało mi się znaleźć jakiegoś pierścienia na podmianę, więc szkoda, ale jak tu widzicie, troszkę broni się uzbierało, więc dla pachołów coś tam na pewno się znajdzie. Jak też widzicie, awansowałem o jedno miejsce do góry, ale wszystko po kolei. Przypominam też o zostawieniu łapeczki w góry, w górę, bo to mi na pewno będzie pomagać. Będę wiedział, że chcecie oglądać te odcinki. Więc co, od czego my tu może zaczniemy? No oczywiście aweczka jeszcze dzisiaj nieruszona. Przez te wszystkie dni, przez trzy lata awka była robiona bardzo sumiennie, że tak powiem. Miałem tylko jeden taki dzień, gdzie mi zhakowali konto. To w ten dzień akurat prawdopodobnie awka nie była zrobiona, więc no tutaj troszkę nad tym ubolewam. Mam nadzieję, że ta sytuacja się już nie powtórzy nigdy. No i jeśli chodzi o to, no to zacząłem pięć dni po starcie serwera, więc też ten level jakoś nie jest zacny, jakby mógł być, no bo ominąłem event powitalny, taki startowy. Więc tutaj tak to wygląda. Co tu jeszcze mógłbym powiedzieć? No, jeśli chodzi o podstawy, no to podstawy są dość spore, z tego względu, że też osiągnięcia wpadają co jakiś czas, więc tutaj tak naprawdę te boki same rosną, no ale myślę, że niedługo je podbiję tak do dwóch tysięcy i niech sobie będą. Następnie, jeśli chodzi o szczęście, no to też troszkę przesadziłem w to szczęście, mam dwa tysiące dwieście czterdzieści podstawy, no więc niepotrzebne mi było aż tak dużo, ale na początku jeszcze nie wiedziałem, jak ogarniać te postacie swoje, więc no każdy popełniał błędy tak naprawdę. Przechodząc dalej, no to pancerza mam na sześćset osiemdziesiąty czwarty poziom, więc w zupełności mi na długi, długi czas wystarczy. Jeśli chodzi o potki, no to widzicie, klepsydry też jeszcze jakoś mam, gryf jest przedłużony, także tu jest wszystko ok. Jeśli chodzi o wytrzymałość, no to na razie idę właśnie w nią, bo chcę dobić wytrzymałości sześćdziesiąt tysięcy.
No, w podstawie mam jedenaście tysięcy sześćset czterdzieści trzy. To myślę, że jest dosyć dobry wynik, ale jeszcze sobie podbijemy, bo mamy troszkę golda i przekroczyliśmy właśnie pięćdziesiąt pięć tysięcy wytrzymałości. Mam nadzieję, że w miarę szybko to sześćdziesiąt tysięcy wytrzymałości wbije, no bo chcę już ruszyć z tą inteligencją do stu tysięcy. Nie będę się porównywał z zawodnikami, którzy są wyżej, no bo oni dużo lepiej ogarniali grę. No teraz na pewno ja już dużo lepiej ogarniam grę niż wcześniej, dlatego też te statystyki idą cały czas w górę. Ale no błędy młodości, że tak powiem, tej postaci no skazują mnie tak na niebyt, bo ciężko mi będzie cokolwiek tutaj zrobić, żeby awansować na top jeden. Chyba że gracz top jeden po prostu przestanie grać. Ale oczywiście tego bym nie chciał, no bo jakaś rywalizacja powinna być. No i po-, zobaczmy. Yy, właśnie, jeszcze nie powiedziałem, ile mam tej inteligencji. trzydzieści trzy tysiące i osiemdziesiąt. Więc tutaj też nawet spoko to wygląda. Yy, I co? Przechodzimy do rankingów, jak to wygląda. No, jestem na czwartym miejscu. Yy, wcześniej tutaj Lutek i Krieger jeszcze grali, yy, ale prawdopodobnie z tego co wiem dostali bana, więc Kriegera przeskoczyłem już w rankingu. No do Lutka jeszcze mi będzie bardzo dużo brakować, bo on ma mimo wszystko najwyższy poziom, najlepsze chyba statystyki z tego co pamiętam. Więc no to top trzy jest w zasięgu, ale to jeszcze dużo czasu minie, zanim ja to top trzy osiągnę, no bo tej czci naprawdę mi dużo do nich brakuje. Jeśli chodzi o gildię, no to jesteśmy w gildii polskiej, jesteśmy na czwartym miejscu. No i ciężko będzie ruszyć do góry, ewentualnie ten Atlantis możemy przegonić, więc jesteśmy tak naprawdę gildią top trzy. Dalej, jeśli chodzi o twierdzę, to ja już tutaj naprawdę od dobrego roku nie atakuję, więc jest nisko, trzysta osiemdziesiąte drugie miejsce. Nie mam po co atakować, bo twierdzę mam ciągle pełną, wypełnioną po brzegi, więc tutaj naprawdę nie opłaca się tego atakować. Jeśli chodzi o pupile, no to jak Lutek przestał grać, to z tego co wiem, on miał najlepsze pupile na, na całym serwerze, a ja miałem te pupile na drugim miejscu, co teraz daje mi szansę, że za jakiś czas osiągnę top jeden w pupilach pod względem karmień, no bo tutaj niestety losowość jest taka, że nawet z karmieniami, gdzie mam tysiąc więcej, mogę przegrać, więc akurat na ranking to ja tutaj tak zbytnio nie, spra- nie nie patrzę. A jeśli chodzi o podziemia, no to cały czas, cały czas idziemy w górę. Mamy osiemnaste miejsce. No do tych pierwszych miejsc to na pewno jeszcze daleko, daleka droga, ale jestem dobrej myśli. Jeszcze niedawno byłem na top trzydzieści, już jestem w top dwadzieścia, więc cały czas do przodu. Jeśli chodzi teraz tak o lochy, no to strefa światła oczywiście jest cała zamknięta. Jeśli chodzi o strefę mroku, no to Tornadko zamknięte, Esteros zamknięty, z tych takich ważniejszych. Tutaj w Hemoridorze walczę z nieumarłą armią, tutaj w karuzeli z idolami walczę z Mandziem. Następnie w górze Olimp mamy już trzeciego przeciwnika, Cerbera. W uświęconej tradycją szkole magii mamy Lucjusza czystokrwistego. On jest dosyć blisko do pokonania, więc będę sobie go tak, chyba jego będę sobie tak klikał co godzinkę, o ile nie zapomnę. No i tutaj w nordyckich bogach jest Loki, ale Loki jest naprawdę mega kocurem, no bo to jest zabójca i ciężko go będzie pokonać. Więc to tych nordyckich bogów myślę, że na spokojnie gdzieś musimy poczekać około dwudziestu leveli, może piętnastu, żeby coś mu zacząć robić. Więc tak to wygląda w lochach. Tych lochów nie zostało za dużo, więc no też chciałbym troszkę oszczędnie do tego podejść w następnym roku, żeby tutaj po prostu nie podpalać się, tylko klikać sobie spokojnie co godzinę, nawet jak coś padnie, no bo tutaj jeśli chodzi o tych nordyckich bogów, no to jeśli Loki padnie, to tam później są berserkowie, których powinienem, no tak po prawdzie dość szybko zjeść, bo jestem magiem, więc tutaj y, jakiś dosyć łatwy exp powinien wpaść, ale to o tym wszystko, o wszystkim będziecie informowani na odcinkach, czy tam też na live'ach, no bo live'y też się ukazują. Yy, dobra, lochy mamy ogarnięte, a ręka, jeśli chodzi o arenkę, no to tutaj sobie powoli jakąś tam arenkę robię. I tutaj najważniejsza rzecz, yy, tutaj robimy sobie menadżera areny yy, i właśnie wbijamy piątą rzecz na dziesięć tysięcy, tak jak chciałem. I jestem z tego bardzo zadowolony. Będę musiał sobie dzisiaj jeszcze ofiarować wieczorkiem te runy, no bo jutro w kalendarzu będę miał dziesięć procent do run, więc to zawsze po ofiarze mi troszkę więcej da.
Więc tutaj tak to wygląda. Co tu jeszcze do podsumowania? A na pewno twierdza. No twierdza, jak widzicie, jest maksymalnie rozbudowana, powiedzmy. Tutaj kopalnia klejnotów za dwa dni skończy nam się na poziom czterdziesty trzeci. Tutaj plan jest taki, żeby dojść do kopalni pięćdziesiątej i ruszyć troszkę ten skarbiec, chociaż tak z dziesięć poziomów, może piętnaście, żeby tego miejsca na epiki było troszkę więcej. A później ruszymy chyba dalej z tą kopalnią, tak mi się wydaje. Ewentualnie jak mi się spodoba to miejsce w plecaku, to pójdziemy już tym skarbcem do końca, do pięćdziesiątego miejsca, do czterdziestego piątego, przepraszam, do czterdziestego piątego poziomu, a później po prostu już z kopalnią klejnotów sobie ruszymy do setki. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o twierdzę na ten przyszły rok. A jeśli chodzi o podziemia, no to jak widzicie tutaj oczywiście też jest wszystko na maksie i kopalnia złota jest na poziomie pięćdziesiątym szóstym. Dopiero w styczniu nam się skończy na poziom pięćdziesiątym siódmym. Oczywiście surowce mamy i mieć będziemy, no bo z samych ataków nam się zwraca przez te piętnaście dni cała, cały magazyn tutaj dusz. Więc tutaj o surowce się bać nie muszę. Cały czas sobie też ulepszam tego władcę, jak mam nadmiar dusz, żeby tutaj odbierać ten ekstraktor, żeby tu się nic nie marnowało. W wehikule czasu odłożone jest sześćdziesiąt dawki, ale to wszystko dlatego, że ja odbieram wehikuł dopiero jak gdzieś jestem przy końcu levela, żeby te expy troszkę zmaksymalizować. Ok, tutaj mamy ogarnięte, więc chyba zostały jeszcze pupile. No jeśli chodzi o gildię, no to mamy sześcio-siedmiogłową hydrę. Nie wiem, czy dzisiaj uda nam się pokonać, ale często już pokonujemy tą sześciogłową hydrę, więc z tego też jestem zadowolony. Wiem, że gildia top jeden miała hydrę dziewięciogłową, no ale nie ma co narzekać tak naprawdę. Mamy w sumie darmówkę, to sobie spróbujemy tego Lucjusza, a może akurat na odcinku padnie. Wiem, że przed tym powinienem zmienić pachołkom bronię, albo chociaż runy, ale jakoś mi się nie śpieszy, no bo zaraz wam pokażę, jak to wygląda. O, niestety dostałem takiego krytyka, że się poskładałem. Yy, dobra, no ja tutaj mam sześćdziesiąt procent, prawda? Tutaj Barbar ma pięćdziesiąt trzy, yy, Maguś ma pięćdziesiąt pięć i Zwiadowca ma pięćdziesiąt siedem, ale tutaj mam odłożone yy, trzy bronie, które dają mi sześćdziesiąt procent. Więc tutaj mam obrażenia od ognia sześćdziesiąt, tutaj mam znowu od ognia sześćdziesiąt i tutaj od błyskawic sześćdziesiąt, więc te trzy bronie albo te trzy runy powędrują do moich pachołków. Też będę musiał wybrać dla siebie jakąś broń i prawdopodobnie to będzie ta broń, no bo jest naprawdę kozacki rozrzut.
No daje mi też plus czterdzieści jeden średnich, więc bardzo możliwe, że to ta broń będzie dla mnie. Czy daje mi tu coś więcej niż czterdzieści jeden? Chyba nie. Wszystkie dają mi plus czterdzieści jeden, ta mi daje plus czterdzieści dziewięć i jest naprawdę spoko, też fajny rozrzucik. Więc chyba tą sobie wezmę, wymienię, chociaż ona slota nie ma, ta ma, więc tutaj będę musiał o tym pomyśleć. No ale tu już reszta jest taka dosyć słaba, więc te co jest na spokojnie pójdą do kibelka i do rozmontowania, ale zanim to, to jeszcze jest tu troszkę do zrobienia. O, jeszcze tu jakaś broń się nam zachowała. Jeśli chodzi o te przedmioty, no to tutaj trafiłem dwa przedmioty z maksymalnymi odpornościami, więc one też pójdą sobie do pachołków. Oczywiście te runy, bo e, jeśli chodzi tutaj o nas, no to zostało nam, brakuje nam jednego procenta łącznej odporności i mamy cały secik złożony tak naprawdę e, maksymalnych run, więc u nas to by było już spoko. No jeśli chodzi tutaj o pomocników, no to jak widzicie, oni nie są jakoś mocno rozwinięci w runy. Staram się tylko, żeby mieli te piętnaście procent bonusu z run, ale te łączne odporności w końcu się u nich też pojawią. No tutaj jak widzicie jeszcze Kusia ma dwa zwykłe itemy, ale też powoli będę je, jej zmieniał. Okej, no na stojaku też jakieś tam przedmioty udało się zachować, które na pewno nam się przydadzą. Yy, więc yy, tutaj naprawdę spoko to wygląda. Jeśli chodzi o aurę, aura pięćdziesiąta pierwsza za trzy dni, czyli do końca roku będziemy mieć jeszcze aurę pięćdziesiątą drugą, więc też jestem mega zadowolony. Czy będzie jakiś event na Sylwestra? Szczerze powiem, nie wiem. Nie pamiętam, czy, czy był w tamtym roku. No na pewno trzeba będzie zdobyć Rokitka, kto jeszcze tego Rokitka nie ma. No i właśnie przechodząc już do pupili, no bo jak tu wszedłem, to nakarmimy sobie te pupile. Tutaj karmimy sobie kremuchówkę już na poziom dwudziesty drugi. Tutaj gin tonic wpada na poziom setny, co za chwilę nam da jakieś dodatkowe boki. Dokładnie tak. Zręczność się podniosła, mamy tyle samo zręczności co siły, bo mamy kolejny bonus od pupila. Tutaj Key Pulse na sto dwudziestym szóstym, już na sto dwudziestym dziewiątym. Jeśli chodzi o wodę, no to hydrosłoń sto czternasty, sto szesnasty, sto siedemnasty. Więc tutaj jestem zadowolony. No i celowo ominąłem ten ogień, no bo tym bardziej, że nie mam truskawek.
Ale tutaj mamy tak naprawdę ile? cztery dni, żeby osiągnąć swój cel, który sobie założyłem do końca roku. Więc trzy tysiące karmień w ogniu. Jak widzicie, jak widzicie, brakuje mi jedenaście karmień, więc dzisiaj muszę, muszę, po prostu muszę dostać z koła lub z awki jakieś truskawki, bo bez tego po prostu ten challenge mój osobisty się nie uda. Także możecie za to trzymać kciuki. No ogień wygląda naprawdę przyzwoicie. Jak już dojdziemy tutaj, zakończymy tego ogniokrzewa na poziom dwusetny, no to zostanie nam tylko tutaj ostatni pasek, więc też już będzie naprawdę spoko. I teraz co? No na pewno cel levelowy na przyszły rok. Chciałbym wbić pięćset czterdziesty, to wydaje mi się, że uda mi się wbić pięćset czterdziesty level do końca następnego roku. Takim moim wymarzonym celem na przyszły rok na tej postaci jest pięćset pięćdziesiąty poziom, ale wiem, że to będzie mega ciężkie, bo jeśli nie dodadzą nowych lochów, które dają expa, nie mówię tutaj o legendarnym lochu, to ten cel będzie naprawdę mega ciężki. No jeśli chodzi tutaj o twierdzę i plany, no to ta kopalnia pięćdziesiąt i skarbiec jak najwięcej się da do końca roku. Jeśli chodzi o podziemia, no to ile tu możemy zrobić? No myślę, że koło siedemdziesiątki, koło osiemdziesiątki kopalnia złota może będzie do końca roku. Nie liczyłem teraz tego dokładnie, ile to by mi zajęło. W sumie dwie kopalnie na miesiąc. Dwie kopalnie na miesiąc, no to mamy dwanaście miesięcy, to jest dwadzieścia cztery kopalnie. Więc siedemdziesiątka kopalnia złota będzie do końca roku następnego. Więc do kopalni złota sto jeszcze nam troszkę brakuje, ale spokojnie będę grał do czasu, przynajmniej mam taką nadzieję, że będę grał do czasu, aż tutaj wszystko na tej postaci osiągnę. Co tu jeszcze? Hmm. Osiągnięcia. No i tutaj, no chciałbym na pewno do końca następnego roku wbić się na top trzy i już tam osiąść na stałe. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. I, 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 i jeszcze coś chciałem.
wam powiedzieć i teraz zapomniałem. Może akurat sobie przypomnę w trakcie. Pupile już powiedziałem. Lochy. No myślę, że chciałbym zakończyć też karuzelę z idolami w tym roku. Powinno się to udać. To znaczy w tym roku, no w nadchodzącym. No bo w tym roku to już na, raczej nie ma szans na to. Czy tutaj jeszcze coś bym miał do dodania? O czymś na pewno zapomniałem. Tak właśnie teraz patrzę. Yy, misje dzienne oczywiście na spokojnie, wszystkie robione, jeśli się da. Tak naprawdę ominąłem chyba tylko cztery dni z misjami dziennymi. Z tego względu, że budowała mi się kopalnia klejnotów, a miałem misję, żeby wydoby-, wydobyć klejnot. Więc tutaj tylko w tym przypadku ominąłem misję dzienną. I chyba tyle. Jeszcze zobaczmy tutaj. No właśnie, nie zaczarowałem sobie klaty, więc będę to musiał zrobić yy, zaraz po zrobieniu jakiejś pierwszej misji, bo niestety czary mnie kosztują tyle, ile kosztują, więc dziesięć milionów, a zostawiłem sobie tylko cztery miliony, więc tu niestety troszkę zmaściłem, więc ulepszę sobie jeszcze tutaj tego pana, niech ten traktor pracuje. I co? I co? Chyba tyle. Na pewno o czymś zapomniałem, ale już trudno. Najwyżej na live'ie mnie o coś zapytacie, bo oczywiście planuję dzisiaj live'a. Jeszcze nie wiem dokładnie o której, myślę, że koło czternastej. Ten filmik dostaniecie o godzinie trzynastej, więc kto zobaczy, ten może zdąży jeszcze wbić na live'ika. Dobra, chyba tyle, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło i na razie.